Na pewno nieraz chciałeś zagrać Kawakim, Momoshkim lub samą Himawari. W dzisiejszym materiale przedstawię wam modyfikację, która umożliwia granie tymi właśnie postaciami. W dodatku wprowadza sto zupełnie nowych, zróżnicowanych bohaterów, których zabrakło w najnowszej odsłonie Ninja Storm cztery. Jest to mój pierwszy tutorial, więc liczę na to, że podejdziecie do niego z odpowiednim dystansem. No a teraz zapraszam do oglądania. Pierwsze co musicie zrobić, to wejść w link podany w opisie i po prostu pobrać sobie ten plik. Ja już to zrobiłem, więc tego nie będę robił. Mam go tutaj na pulpicie. No i dobra, pobraliście, otwieracie, rozpakowywujecie. To trochę potrwa, no bo modyfikacja waży dwa giga, ale spokojnie, do cierpliwych świat należy, więc, więc, więc damy radę. W międzyczasie odpalcie sobie Steama, bo to będzie jakby kolejny krok do ukończenia instalacji. No i co, mamy już tutaj pięćdziesiąt procent. No mówię, modyfikacja nie jest mała, swoje waży, ale, ale, ale poczekamy, no. siedemdziesiąt, osiemdziesiąt, dawaj, dawaj. I, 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 i. Stuwa, dobra, rozpakowało się. Wchodzimy teraz w ten folder. I jak widzicie, mamy tutaj trzy podfoldery. Pierwszy i chyba najważniejszy to jest ten na samym dole, bo w nim mamy save'a. Save'a, którego należy podmienić w plikach Steama. Zapytacie, gdzie znajdziemy ten plik. E, otwieramy ten folder. E, tutaj mamy taki dokument tekstowy. W nim e, znajdziemy dokładną lokalizację tego pliku, e, zarówno dla Steama, jak i dla wersji pirackiej. No nas raczej powinno interesować to dla Steama, no bo sądzę, że większość z Was ma raczej oryginalną wersję, więc po prostu wchodzimy w folder Steama. U mnie on jest na dysku D, więc ja wchodzę tak, ten komputer, dysk D, a, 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 gdzie on jest tutaj? Steam, user data, to. No i teraz zapytacie, który folder. No tak jak było tutaj napisane, trzy cztery dziewięć zero cztery zero, czyli to jest ten. Wchodzimy, remote i podmieniamy plik storm cztery S, zamień, on się tutaj nam ładnie podmienia. Jak już się podmienił, zamykamy to okno i wracamy do pozostałych plików. Teraz zapytacie, co, do, co dalej. E, teraz odpalamy Steama, to, to co wam mówiłem wcześniej, żebyście już sobie go odpalili. Odpalamy Steama, wchodzimy w bibliotekę e, i prawym przyciskiem myszy naciskamy na Naruto Shippuden Ultimate Ninja Storm cztery. Właściwości, pliki lokalne, przeglądaj pliki lokalne i jesteśmy w plikach naszej gry. E, no dobra, jak już jesteśmy w plikach lokalnych naszej gry, to teraz data win trzydzieści dwa, nic z tym nie robimy, po prostu przenosimy go do folderu z naszą grą. Pyk, ładnie się tutaj przeniosło. I teraz tak, data, data, patch siedem, tutaj też patch siedem i podmieniamy plik sound, zamień, on tutaj się ładnie podmienia. To też może trochę potrwać, no bo on trzy giga waży jednak, ale, ale ładnie leci, jak widzicie. I, i, i.
I, i, i stuwa, dobra. Podmieniło się, wracamy. E, wracamy, tutaj wchodzimy w U I, U I, Flash, Flash, Other, Other. E, I te trzy foldery podmieniamy również. Pyk, zamień. Ładnie się tutaj podmieniły. Wracamy. I ostatni plik, który został, czyli error sześćdziesiąt cztery, podmieniamy go, zamień. I tym sposobem zainstalowaliśmy modyfikację. Żeby to sprawdzić, odpalamy naszą grę. Odpalamy naszą grę. E, zobaczymy, czy wszystko ładnie działa. Ona się tutaj odpala już. I jak widzicie, na pierwszy rzut oka mamy inny ekran ładowania, czyli coś jest na, na rzeczy. E, coś jest na rzeczy, coś tutaj się zainstalowało. Zaraz zobaczymy tylko, czy mamy nowe postacie i czy będziemy mogli nimi grać. Ok, tutaj tylko wszystko sobie pominiemy. Mm, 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 mm. O, i tutaj będą teraz Wam wyskakiwać takie komunikaty, bo save'a, którego wgraliśmy, mm, save, który wgraliśmy, to ogólnie jest sto procent ukończenia gry. Czyli macie wszystkie postacie odblokowane, wszystkie stroje postaci i praktycznie nic nie musicie robić, tylko no możecie sobie grać. Nic nie musicie robić, macie wszystko odblokowane. Musimy to teraz tylko skipnąć. Ok. Ok. O, i teraz wchodzimy w, no nie wiem, trening. Trening wejdziemy. Wejdziemy w trening, zobaczymy, czy wszystko będzie działało. Trening. Weźmiemy walkę, e, pojedynczą i, i zobaczymy, czy są aby na pewno nowe postacie. I jak widzicie, no są. Już tutaj widać, mamy tutaj, no co mamy? Mamy Momoshkiego, mamy Boruto, tego starszego. No to zagrajmy może Boruto kontra Kawaki. O, to będzie taka walka z, z timeskipa. Myślę, że dosyć spoko. O, zobaczymy tylko, gdzie jest Kawaki. Kawaki, Kawaki, gdzie on tutaj jest? Gdzieś tutaj powinien być chyba. O, jest Kawaki, dobra. Weźmiemy Kawakiego i e, mapę. No to mapę weźmiemy, nie wiem, no może weźmiemy sobie tą. No i tutaj się już ładuje. No i co? Jak widzicie, jak widzicie, wszystko ładnie działa. Użyliśmy ulta na Kawakim. E, ulty też tutaj są nowe. Wszystko ładnie działa, nic nie crashuje. E, Co do tego, czy można grać na online, niestety, ale nie można. Jeżeli będziecie próbowali grać na online nowymi postaciami, to chyba was skraszuje. Nie próbowałem, więc wam nie powiem do końca. E, Ale, ale, no, no nie wiem, no nie da się nimi grać raczej na online. E, Co do tego, czy jest za to wak? Nie ma za to waka, to jest po prostu modyfikacja, która, no, która no, nie, nie zapewni wam waka. E, I, i, I w sumie chyba tyle, nie wiem, co wam jeszcze mogę powiedzieć. Mm, a, jak odinstalować teraz tą modyfikację, zapytacie. Jak odinstalować? Dobra. E, wracamy do mm, pulpitu, czyli po prostu wyłączymy tą grę, zamknij okno. E, wracamy do pulpitu, wchodzimy znowu w bibliotekę Steama. Wchodzimy w bibliotekę, e, wchodzimy w właściwości E, pliki lokalne. I teraz tak, jak jesteśmy już w plikach lokalnych, tutaj mamy sprawdź spójność plików gry. Jak to naciśniemy, to odpali nam się, a zresztą naciśnijmy. To jak widzicie jest tutaj weryfikacja plików Naruto Shippuden Ultimate Ninja Storm cztery i mm, już tutaj coś się nie zgadza, czyli widzicie pobiera od nowa pliki. Pliki lokalne, które tam się znajdują i po prostu jak to się ukończy, to będziecie mieli starą wersję e, Storma cztery i będziecie mogli grać sobie no na online, co tam będziecie chcieli, żeby was nie crashowało, żeby właśnie, żeby was nie crashowało. E, myślę, że to by było na tyle. Mam nadzieję, że jakoś wam pomogłem. To był mój taki pierwszy tutorial, nigdy nie nagrywałem czegoś takiego jak tu-, tu-, tutorial, więc, więc nie, mam nadzieję, że jakoś to zrozumiale wytłumaczyłem. Jeżeli wam się spodobało, możecie zostawić łapkę w górę. Na pewno na live, na live'ach będę grał tymi postaciami nowymi, żeby po prostu była taka innowacja wprowadzona. E, no i co? Ja się z wami żegnam. Modyfikacja jak najbardziej godna polecenia, e, bo no to jest na pewno jakieś urozmaicenie, nie? W rozgrywce, więc, więc, więc warto, warto sobie chociaż przetestować, jak, jak, jak to wygląda. E, link do twórcy, jak i zarówno do, do wszystkiego macie w opisie. I ja się z wami żegnam. Dzięki za obejrzenie. Siemano. Widzowie, zanim skończę ten odcinek, po prostu muszę to zrobić. Muszę, po prostu muszę. Wybieram właśnie w tym momencie Teuchiego. No i wybieram niestety, ale e, ofiarę, którą będzie musiał pokonać. Tak naprawdę on by mógł walczyć ze wszystkimi. Dla niego nie ma równego przeciwnika. On, on, on zniszczy każdego. Właśnie w tym momencie mogę wziąć, nie wiem, no biorę Kawakiego. Przykładowo weźmiemy Kawak-, Kawakiego, żeby tutaj udowodnić wam, że nie ma, nie ma równych, nie, nie ma w ogóle podjazdu do niego. Nie ma w ogóle podjazdu. Patrzcie, właśnie w tym momencie biorę Teuchiego i wygrywamy to. Wygrywamy to nawet, nawet, nawet się nie spoci. On się nawet nie zmęczy. Patrzcie teraz, co się dzieje. <laughs> No nie mogę. Co jest w ogóle? Nie mogę z tej modyfikacji. Ona jest zajebista, widzowie, serio wam po-, ją polecam. Ja, ja niedawno odkryłem, że tu jest ten Ramen Guy. Ja w ogóle nie wiedziałem, że on tutaj jest. Więc to jest śmieszne, to śmiesznie wygląda w ogóle. O, nie dostał, dobra. Dawaj, dawaj go, Teuchi. Jedziesz z nim, jedziesz, kurde. Robisz z niego ramen, przerabiasz go na ramen, wiesz o co chodzi. Króciutko z nim. Pyk, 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 dobrze. Dobrze, dobrze. On sam, ja przypuszczam, że on sam wygrałby każdą wojnę, e, wie-, każdą wielką wojnę ninja. Ale po prostu mu się nie chciało, bo... No miał, no nie wiem, no nie chciało mu się po prostu, no. Tyle.
On jest po prostu nieśmiertelny i on jest nie, nietykalny, gościu. On nawet... Kawaki nawet nie umie mnie trafić. Pa. O dobra, dobra, żartowałem. Dobra, żartowałem. Dobra, pyk, pyk, pyk. Dawaj go, kurde. Niszcz go. Teuchi, dobrze, z kulo, z kuli go trafiłeś, dobrze. <laughs> Ale co się dzieje w ogóle, nie mogę. <laughs> Ale to jest, nie mogę. Dobra, dawaj, dawaj go. Uuu, teraz masz przerąbane, Kawaki. No i właśnie w tym momencie, właśnie w tym momencie zakończyłem e, pojedynek Boruto z Kawakim. No w sumie to nie ja, w sumie to nie ja. Za-, zakończył to Ramen Guy. No i wygraliśmy w tym sposobem. Tym sposobem właśnie wygraliśmy, <laughs> ale nie mogę. Nie no, po prostu chciałem wam zaprezentować tą modyfikację, jak wygląda w grze. Po prostu, no, chciałem wam to zaprezentować. I dużo osób mnie prosiło też, żebym stoczył jakąś walkę w Ninja Stormie i to nagrał, więc korzystając z okazji, że znalazłem Teuchiego i nagrywam tutorial, no to macie. No i co? Jeszcze raz się z wami żegnam, dzięki za obejrzenie. Mam nadzieję, że wstawka wam się spodobała. Uśmiechnęliście się i siemano.